Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek z gry Need for Speed World! W którym to osobom, które dopiero chcą zacząć w tą grę grać i nie wiedzą, o co tutaj tak naprawdę chodzi, pozbieramy diamenciki, których musimy zebrać aż piętnaście. jeden na piętnaście, już mamy dwa na piętnaście. Nie jest to długie, na szczęście. O, czasami, ale jednak wiecie, to jest niby krótkie, łatwe i tak dalej, przyjemne, o mój Boże, pozbierasz diamenciki, dostaniesz za to nagrodę. A tu nie, a tu po prostu będziesz siedział i szukał jednego diamenta przez godzinę, nie? To jest czasami naprawdę strasznie iryt- irytujące. No ale trzeba sobie z tym poradzić, jeżeli chcemy dostać w końcu nasze B M W! Trochę tak zastanawiam się, o czym ja mogę nawijać w tej serii, bo tak swoją drogą, z jednej strony jedni ludzie chcieliby posłuchać o samochodach, o których nie mam pojęcia, drudzy ludzie w ogóle nie istnieją, a trzeci ludzie może będą zainteresowani tym, co mamy w planach na naszym kanale, czy coś zamierzamy robić, co już nagraliśmy, co chcemy dodać i tak dalej, i tak dalej. Więc może o kanale będę rozmawiał, bo albo o jakichś wydarzeniach, może coś się, z-, nie wiem, stanie i będę chciał to nagrać, albo, albo o, o czymś pogadać i nie będę miał gdzie, to nagram sobie tutaj. Nie wiem, to może zaczniemy od naszego kanału. Na razie w planach, poza Smite'em, Need for Speedem, mamy nagranie jeszcze World of Tanks. Jednak e, nasz przełożony Ferdziu Patryk Patryczek postanowił, że on chce nagrywać dopiero z wyższych tierów, czyli z wyższych poziomów tego czołgu. Ja mu nie bronię, więc teraz siedzi i no life w to, żeby móc jak najszybciej zacząć nagrywać. Dobra, gdzie mamy jechać? Tutaj? Tutaj, nie? Tak, tutaj. Dobra. E, żeby zacząć nagrywać. Ostatnio już właściwie zacząłem grać te World of Tanks. Z początku, jak pierwszy raz zainstalowałem tę grę, to miałem coś w rodzaju: jakie to jest beznadziejne, o mój Boże. A to mi teraz Ferdziu wytłumaczył, o co chodzi w ogóle. Fajnie się w to gra, jest git. Jednak, jak tak sobie pogram na przykład w Need for Speed albo w Battlefielda, to później jak jeżdżę tymi czołgami, to takie, e, ale to wolne jest. No ale to trzeba się przyzwyczaić do tego. Jak to mam wjechać? On jest tutaj, nie? Tutaj chyba, nie? Chyba tak. Tu, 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 o właśnie. Dobra. Tutaj <laughs> wydawało mi się, że wszystkie osoby, które wyjechały teraz, też zbierają te diamenciki. No ale dobra. I zastanawiam się też, czy nie zacząć nagrywać czegoś takiego jak e, podbój Rosji w LoLu. Po prostu założymy sobie konta na rosyjskim serwerze w LoLu i zaczniemy od początku grać. I mamy zamiar wyjść w jakąś w miarę wysoką dywizję.
Gdzieś wysoko dojść. O, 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 za daleko. Mówiąc wysoko, dla mnie to jest gold, dla Ferdzia wysoko to jest challenger, nie? On już i tak siedzi w Diamondzie. Ale, ale myślę, że pomysł byłby dobry i nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek już z polskiego YouTube'a nagrywał coś w tym rodzaju, więc może się to przyjmie, może nie. Poza tym LoL jest strasznie popularną grą teraz, więc o zwolenników LoLa nie będzie trudno, każdy pogrywa, a jak nie gra, to przynajmniej słyszał, co to w ogóle jest. No tutaj ten teraz. To przynajmniej słyszał, co to jest. No zawsze będzie można sobie z widzami pograć na rosyjskim serwerze, jeżeli komuś się będzie chciało założyć konto i czemu by... Czemu by nie? Gdzie teraz? Wow, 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 pojebało mi się teraz. Nie tutaj, a tutaj. Um, może... Nie wiem, ja bym chciał po prostu, żeby ten kanał był strasznie interaktywny, dlatego nasza idea opiera się na grach darmowych, a nie grach, które trzeba zakupywać. Na przykład, nie wiem, nie każdy ma kasę na Battlefielda cztery, więc po co mam nagrywać z Battlefielda cztery, skoro po pierwsze wszyscy nagrywają z Battlefielda cztery, a większość, załóżmy, większość, no nie mówię, że każdy, każdego nie stać, tylko na pewno części z moich widzów nie będzie stać na tą grę, więc czy mam im zakazywać na przykład ze mną pograć, czy pogadać nawet. Trzynaście na piętnaście, jeszcze dwa. Dlatego jeżeli... Hmm, zróbmy tak. Zrobimy też serię Biedne Granie. O, to jest fajny pomysł moim zdaniem. Biedne Granie. Już miałem to na poprzednim kanale, ale nie wypaliło, bo komuś się nie chciało tego nagrywać. E, już dobra, nie wnikam. Ale chodzi o to, o ideę samą. Nagrywamy gry darmowe dla... Dla, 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 dla ludzi. W każdym odcinku będzie jedna gra, będzie, będzie w linku skąd można ją pobrać, na czym ta gra polega i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja będę całkowicie nowy w tą grę, więc też będę musiał dopiero zobaczyć, o co chodzi. Naciśnijmy na mapę w ogóle. Gdzie my tutaj mamy... A, dobra, super. Gdzie tutaj jeszcze możemy pokręcić? Jak już mówiłem, zawsze tak będzie, że jeden diamencik zostanie i będzie go trzeba szukać godzinę, nie? Hmm, na przykład, nie wiem, e, wyszła teraz ta nowa FIFA jakaś e, darmowa czternastka chyba, czy FIFA World? Jakoś tak się to nazywa. Myślę, że może z tego też by można było jakoś ponagrywać, tylko że muszę najpierw zakupić pada, którego aktualnie nie posiadam. O, jest, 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 jest! Dobra. Którego aktualnie nie posiadam i może... <clears throat> I może też by się w to jakoś pograło, może jacyś zwolennicy tej gry by się znaleźli. Czemu by nie? Warto próbować. Po prostu ten kanał będzie w stu procentach darmowy, no czy w stu procentach. Zawsze może jakieś tam parę funtów się zainwestuje, żeby Żeby, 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 żeby zgarnąć jakieś dodatkowe, nie wiem, punkty, czy itemy, czy cokolwiek. Dostaliśmy coś. Fajnie, dostaliśmy doładowanie. Słodko. Dobra. Nie chciałem, żeby te odcinki z Need for Speeda były długie. Dlatego też myślę, że troszeczkę informacji się dowiedzieliście już. Myślę, że wiecie wszystko to, co chciałem wam powiedzieć. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Need for Speeda, Smite'a bądź Lola, Podbój Rosji już, bądź może z Wota. Zobaczymy. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia. Pa pa. Pa! Pa pa, macham wam, wy też mi pomachajcie. Pomachajcie w monitor, pa pa!